Co się wydarzy w 801 odcinku serialu Akacjowa 38? Diego i Blanca podczas czułej rozmowy na ulicy nie myślą o tym, że mogą zostać nakryci. Samuel wpada we wściekłość, chce zabronić jej wychodzenia z domu. Maria Luisa i Wiktor muszą w tydzień zorganizować wesele. Odcinek 801 serialu Akacjowa 38, w środę, 4 lutego. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 801 odcinka serialu Akacjowa 38. Diego i Blanca nie wiedzą, co robić, by swoją miłością nie krzywdzić Samuela. Wiktor prosi Don Ramona o rękę córki. Don Ramon zgadza się mu ją oddać. Tymczasem Wiktor nie wie, jak w ciągu tygodnia zorganizować wystawne wesele. Maria Luisa prosi Ursulę, by załatwiła jej na ślub automobil Markiza de Bolaos. Blanca zwierza się Leonor, że całowała się z Diegiem. Akacjowa 38, o czym jest serial? Na antenie TVP2 z początkiem roku 2023 zadebiutował serial Akacjowa 38. Produkcja zastąpiła serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie. Jest rok 1899. Justo, bogaty, zły i agresywny mąż, wraca nocą do domu i usiłuje zgwałcić żonę, Carmen, która jest w zaawansowanej ciąży. Ta, w odruchu samoobrony, uderza go twardym narzędziem w głowę i jest pewna, że go zabiła. Ucieka z domu wraz ze swoją matką, Teresą, zabierając Justo cenny zegarek, złoty łańcuszek, obrączkę i trochę pieniędzy. Wywożą ciało Justa i zagrzebują je płytko w lesie. W trakcie ucieczki Carmen rodzi dziewczynkę, którą nazywa Inocencją, Inocencja to po polsku niewinność. Jej matka decyduje, że małą trzeba zostawić w przyklasztornym przytułku. Carmen przysięga sobie, że po nią wróci. Jadą pociągiem do miasta, gdzie przebywa brat Carmen, Pablo. Carmen krwawi i jest umierająca. Pablo sprowadza lekarza, Germana, który ratuje jej życie. Najwyraźniej lekarz zaczyna się też nią interesować jako mężczyzna. Pablo decyduje, że matka i siostra muszą zmienić imiona i odtąd przybierają